Witajcie widzowie w bonusowym odcinku z Assassin's Creed dwa. W tym odcinku zajmiemy się przeczytaniem opisów celów w pokoju Ezio w Willi. I tyle będzie w tym odcinku, nic więcej w tym odcinku nie mam zamiaru robić, tylko właśnie to mam zamiar zrobić i tyle. To jest uzupełniający odcinek, yy, resztę, takie dopełnienie do serii, takie, takie zamknięcie klamry i tyle. Po, po tym odcinku zaczniemy serię, będziemy zaczynać serię z Brotherhooda, która to część jest drugą z trzech e, części o Ezio. Uberto Alberti. Ten obraz przedstawia templariusza nazwiskiem Uberto Alberti, florenckiego gonfaloniere sprawiedliwości i zdrajcę mej rodziny. Rodziny. Data zgonu tysiąc czterysta siedemdziesiąty szósty. Tak jeszcze dodam, że to jest drugie, po drugi raz nagrywam ten odcinek, bo mi pierwszy nie wyszedł. Byłem za cicho i za cicho i za duża ramka kamerki wyszła. I też nie byłem w kadrze zbytnio. Vieri de Pazzi. Ten obraz przedstawia templariusza nazwiskiem Vieri de Pazzi, syna Francesco de Pazzi. Data zgonu tysiąc czterysta siedemdziesiąty siódmy rok. Teraz Francesco, który jest tutaj. Francesco de Pazzi. Ten obraz przedstawia templariusza nazwiskiem Francesco de Pazzi, zwierzchnika banku Pazzi i organizatora spisku Pazzi. Data zgonu tysiąc czterysta siedemdziesiąty ósmy rok.
Teraz y, oni. Pazzi spiskowcy. Ten obraz przedstawia templariuszy spiskowców Pazzi, którzy, Pazzich, którzy wykonywali polecenia Francesco de Pazzi. To oni odpowiadają za zabójstwo Giuliano di Medici i próbę zamordowania Lorenzo di Medici. Data zgo- daty zgonów tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem do tysiąc czterysta osiemdziesiąt. Następny był Emilio. Emilio Barbarigo. Ten obraz przedstawia templariusza nazwiskiem Emilio Barbarigo, zwierzchnika weneckiej gildii kupieckiej, data zgonu tysiąc czterysta osiemdziesiąt cztery. Następny jest Carlo. Ten obraz przedstawia templariusza nazwiskiem Carlo, Grim, Carlo Grimaldi. Ten obraz przedstawia templariusza nazwiskiem Carlo Grimaldi, członka Weneckiej Rady Dziesięciu, truciciela doży Monceniego, z data zgonu tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć. Marco Barbarigo. Ten obraz przedstawia templariusza Marco nazwiskiem Marco Barbarigo, zdeprawowanego dożę Wenecji, data zgonu tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć. Silvio Barbarigo. Ten obraz przedstawia templariusza nazwiskiem Silvio Barbarigo, będącego kuzynem i zamożnym kupcem, będącego kuzynem Marco Barbarigo i zamożnym kupcem weneckim. Data zgonu tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć. I tutaj warto dodać, że wraz z nim za-, zabiliśmy też ochroniarza Marco Barbarigo, czyli Dante Moro. To były dwa cele w, w, jed-, w jednej misji do, do skasowania, że tak to nazwę.
Zosta- Teraz bracia Orsi. Ten, bracia Orsi. Ten obraz przedstawia braci Orsi, zdeprawowanych możnych, których templariusze wynajęli do kradzieży rajskiego jabłka. W tym celu wzięli oni dzieci z Katariny Sforzy jako zakładników. Data zgonu tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem. Girolamo Savonarola. Girolamo Savonarola. Ra, Savonarola. Ten obraz przedstawia Girolamo Savonarolę, dominikańskiego kapłana, który wywłaszczył, tego nie rozumiem, e, dlaczego tutaj jest wywłaszczył rodzinę Medyceuszy. Przewodził Florencji i wywołał ogniska próżności. Data zgonu tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Znowu prawie powiedziałem osiemdziesiąt dziewięć teraz tym razem, ale to jest tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Rodrigo Borgia. Rodrigo Borgia. Ten obraz przedstawia wielkiego mistrza templariuszy Rodrigo Borgię, który nakazał nad i nadzorował zabicie mojego ojca i braci. Walcząc o zdobycie panowania, pragnął zdobyć zawartość krypty watykańskiej, zostając po drodze papieżem. No i to tu tyle w sumie w tym odcinku będzie. No. Mówię, to taki był odcinek bonusowy, uzupełniający. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam, był z wami Johnny Silverhand kropka P L. Na razie i cześć.